Witam serdecznie. Jesteśmy jak zawsze tutaj i teraz mamy spotkanie z bardzo miłą pani, pani Ania, która stała naszym klientem, klientem AutoFreedom. I mam kilka pytań do pani. E, jak pani do nas trafiła? Mogę pani powiedzieć szczerze?
E, dzwoniłam do różnych firm po prostu tak e, z, z Google, <laughs> z internetu.
Tak. Tak.
E, No i właściwie byliście jedynymi, którzy do mnie sami oddzwonili z jakimś takim własnym, e, no, żeby cokolwiek zaproponować, bo tak to słyszałam, albo czegoś takiego nie mamy teraz, albo coś, a wy zadzwoniliście i e, na laptopie ładnie mi przedstawiliście wszystkie oferty, jakie ja chciałam tam zobaczyć, nie? No i wtedy mnie poprowadziliście, no i przyszło.
I właśnie, i właśnie, tak. Generalnie jak samochód pani? Od pierwsze wrażenie, kiedy
Biały, ładny, no taki mi chodziło, no.
takie jak chciała, tak?
No nigdzie nie puknięte, tak jak było ugadane.
No. Pamiętam, co pani chciała tam e, muzyku, tak? E,
Tak, żeby miał taki głośniczek i <laughs> musiał być i nikt nie mógł znaleźć auta z tym głośniczkiem, a, a dostaliśmy jakoś, dostaliśmy.
ale no to bardzo fajnie, bardzo fajnie. I mogła polecać by naszą firmę w ogóle?
Poleciłabym firmę. E, no z garażem mieliśmy niemałe problemy, trochę problemy były, ale się wszystko udało rozwiązać i, i przyjechaliśmy, odebraliśmy na czas, tak jak byliśmy uzgodnieni, uzgodnione mieliśmy, wszystko się udało.
Super. No to ja dziękuję bardzo, miło pani i zapraszamy, dobra?